Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Revitoków. Spotkanie numer 38. I dzisiaj mamy bardzo ważny, ale fajny temat, a mianowicie filtry graficzne, które są naprawdę bardzo przydatnym narzędziem. No i przede wszystkim ułatwiają pracę, ułatwiają analizowanie modelu, nad którym pracujemy, więc zdecydowanie warto to poznać. No i już oczywiście zapraszam do Revita. Już się przełączamy, tak żeby wszyscy widzieli i zaczynamy pracę. Przełączam się na rzut, ponieważ na tym rzucie będziemy wszystko ustawiać, definiować filtry i przypisywać je do tego konkretnego widoku. No ale zacznijmy od tego, gdzie znajduje się to narzędzie. Narzędzie do definiowania filtrów znajduje się na zakładce View, czyli zakładka Widok. I tutaj mamy po lewej stronie na wstążce przycisk Filters. Tutaj, jak widać po lewej stronie, są dwie możliwości definicji filtrów. Pierwsza opcja to są filtry oparte o jakieś kryterium bazujące na parametrach, na absolutnie dowolnym parametrze, który jest przypisany do obiektów w modelu. I drugi rodzaj filtrów to są filtry selekcji, gdzie najpierw musimy zaznaczyć obiekty, stworzyć grupę selekcji, a dopiero później do tej grupy selekcji możemy przypisać odpowiednie kryteria, które będą te elementy kolorowały, ukrywały, jakoś tam graficznie nadpisywały w zależności od potrzeb i sytuacji. My utworzymy sobie trzy filtry jako taką podpowiedź, tak na dobrą sprawę, do czego można tą opcję wykorzystać. Natomiast to oczywiście nie jest jedyna możliwość, czy jedyne przykłady. Tak naprawdę ilość możliwości jest absolutnie nieskończona. Wszystko zależy od sytuacji projektowej, od tego, czego w danym momencie potrzebujemy i można każdy jeden parametr z każdego obiektu wykorzystać do tego, żeby stworzyć filtr graficzny. My pokażemy trzy, czy przeanalizujemy trzy i myślę, że to da już jakiś ogląd czy pogląd na to, jak to narzędzie działa. No i przede wszystkim, jak duży jest jego potencjał. Pierwszy filtr, jaki sobie stworzymy, to filtr kolorujący ściany czy obiekty konstrukcyjne po parametrze odporności ogniowej, po klasie odporności ogniowej, ponieważ to jest dosyć często definiowany filtr w biurach projektowych, więc myślę, że warto tutaj zobaczyć, jak to się definiuje. Zaznaczmy sobie jakąkolwiek ścianę i we właściwościach widać, że nie ma parametru odpowiedzialnego za klasę odporności ogniowej. Ten parametr, taki domyślnie zdefiniowany, znajduje się dopiero we właściwościach typu i on jest tutaj, fire rating, jako parametr tekstowy. Natomiast ja chciałbym sprawdzić każdy jeden poszczególny element, do jakiej klasy jest przypisany, jaką klasę ma zdefiniowaną i przede wszystkim, czy ma tą klasę zdefiniowaną. Zacznijmy więc od dodania parametru projektu do kilku kategorii w naszym projekcie, czyli zakładka Manage, czyli zarządzaj, Project Parameters, parametry projektu, a następnie Na dole karteczka z gwiazdką, czyli nowy parametr, parametr shared, czyli współdzielony, select i z pliku parametrów współdzielonych wybieram sobie parametr, który chcę dodać. Klasa odporności ogniowej. To jest mój parametr, czyli parametr użytkownika, który ja sobie stworzyłem w swoim pliku parametrów współdzielonych i takie parametry oczywiście też musisz dodać u siebie. Właściwości parametru są sczytywane z pliku, natomiast my możemy ustawić, czy jest to parametr typu czy elementu. Wybieramy parametr elementu. W każdej jednej ścianie, w każdym jednym elemencie będę chciał to definiować osobno. I wreszcie po prawej stronie zaznaczamy kategorie obiektów, do których ten parametr ma być przypisany. Floors, structural columns, czyli słupy konstrukcyjne, no i wreszcie walls. Jeszcze zaptaszmy sobie pole wyboru na górze, żeby zobaczyć, czy wszystkie kategorie odpowiednio zaznaczyliśmy. Floor, structural walls jest OK. Zatwierdzam przyciskiem OK i jeszcze raz. I teraz jak zaznaczę jakąkolwiek ścianę, to będę miał we właściwościach ten parametr. Jak zaznaczę jakikolwiek słup, to we właściwościach również ten parametr powinien się pojawić. No i spróbujmy poprzypisywać wartości klasy odporności ogniowej do poszczególnych elementów. Mam tutaj taką ścianę oddzielającą od przestrzeni magazynowej, więc zaznaczam ją i wpiszę wartość REI 120. Pamiętaj, że to jest parametr tekstowy, czyli przyjmie absolutnie każdą wartość, dlatego bardzo ważne jest, żeby stosować jakąś spójną konwencję nazewnictwa. Jeżeli wpisujemy pierwszą wartość bez spacji wielkimi literami, to takie wartości wpisujemy wszędzie, w pozostałych obiektach również. Tak, żeby nie było później zamieszania. Dla Revita wartość REI bez spacji 120 i REI spacja 120 to są dwie różne wartości, które będzie traktował osobno. Także bardzo ważne jest, żeby jakąś określoną konwencję nazewnictwa mieć zachowaną. Więc tutaj dla tej ściany wprowadziłem, dla tego słupa wprowadźmy dokładnie tą samą wartość. Ponieważ to jest inna kategoria obiektów, to lista tutaj w oknie właściwości nie będzie tworzona automatycznie. Osobno dla słupów, osobno dla ścian, osobno dla podłóg i tak dalej, i tak dalej. Więc wpisujemy sobie taką wartość. Następnie wszystkim działówkom, które tutaj się znajdują, wprowadźmy wartość EI 60. No może jeszcze tutaj zaznaczmy ściany szybu i wprowadźmy wartość REI 60. Na razie tyle, zobaczmy, jak zadziała filtr. Wracam więc na zakładkę widok, Narzędzie Filters, czyli filtry, i tworzę nowy filtr oparty o kryteria, o jakieś konkretne zasady. Nazwijmy to sobie klasa odporności i teraz uwaga, wpisuję 120. W tym momencie definiuję nazwę. Nie wpisuję, że to jest REI czy EI 120, tylko samo 120, dlatego że pod spodem mogę mieć zarówno wartości REI, jak i samo EI o określonej liczbie. W związku z tym tylko w nagłówku czy w nazwie wpisuję sobie 120. I teraz w środkowej części zaznaczam kategorie, do których chcę przypisać tą klasę odporności. I to będą walls i jeszcze sobie znajdźmy słupy, structural columns i jeszcze sobie znajdźmy floors i zobaczmy, jak to wygląda. Wszystko jest ok. I teraz po prawej stronie mam możliwość zdefiniowania kryteriów. No i pierwsze kryterium to będzie to oczywiście ten mój parametr CK, klasa odporności ogniowej. Następnie warunek, czy jest równy, czy nie jest równy, większy, mniejszy, zawiera, kończy się na, ma wartość, nie ma wartości. Tutaj tych warunków jest bardzo wiele. Wybieram taki, który jest mi najbardziej jakby potrzebny, adekwatny do danej sytuacji. No i z listy już zdefiniowanych w projekcie wartości mogę wybrać tą odpowiednią, która będzie brana pod uwagę dla tego filtra, czyli klasa odporności ogniowej REI 120. Tworzymy nowy filtr po lewej stronie, dwie karteczki pod spodem, żeby go zdublować. Oczywiście zmieniam nazwę na 60. I teraz uwaga, w środkowej części tego okna dialogowego wybierzmy sobie doors, wybierzmy sobie floors, wybierzmy sobie structural columns i walls. No i zobaczmy, jest, trafiłem w walls. Zobaczmy, czy wszystkie kategorie mamy, są. I teraz szukamy tego naszego parametru, który określa klasę odporności ogniowej i zwróć uwagę, że nie ma go na liście. Dlaczego go nie ma na liście? No oczywiście to nie dlatego, że Revit się zepsuł, tylko dlatego, że wcześniej tego parametru nie dodaliśmy do jednej z tych wybranych kategorii, a mianowicie do kategorii Doors. Żeby parametr się tutaj pojawił, musi być we wszystkich zaznaczonych kategoriach, czyli również w kategorii Doors. Dlatego zatwierdzam tutaj przyciskiem OK to okno dialogowe. Przechodzę na zakładkę Manage, znowu Project Parameters, Edytuję ten parametr, zaznaczam go na liście i klikam ołówek, a następnie po prawej stronie dodaję do selekcji kategorię Doors. I zobaczmy teraz, czy są wszystkie cztery kategorie. Zgadza się, zatwierdzam te okna dialogowe i wracam do okna dialogowego z filtrami. I dla tego naszego filtru klasa odporności 60 wybieram sobie z listy już ten nasz parametr, on już tutaj jest na liście, ponieważ we wszystkich zaznaczonych czterech kategoriach on się znajduje. No i teraz warunek, który nas interesuje, ponieważ ja chciałbym, żeby on mi tym samym kolorem pokolorował zarówno wartości REI 60, jak i EI 60. Dlatego wybiorę sobie warunek contains, czyli zawiera. No i wpiszę wielkimi EI 60, czyli zarówno REI 60, jak i EI 60 będą uwzględnione przez ten filtr. Mam stworzone dwa filtry, zatwierdzam przyciskiem OK. I teraz przypiszmy je do widoku, ponieważ to, że one są zdefiniowane, to nie znaczy, że już będą działały. W każdym widoku można przypisać dowolny filtr, taki, który jest nam w danym momencie potrzebny. VG na klawiaturze, czyli okno Visibility Graphics i tutaj jest przycisk Add, dodaj filtry. Zaznaczam obydwa filtry i teraz mogę przypisać im odpowiednie kolory, odpowiednie style. Więc dla odporności 120 wybierzmy sobie w sekcji Cut szraf, wypełnienie pełne i kolor, może tutaj jakiś kolor brązowy. Zatwierdzam przyciskiem OK. Linie mogą pozostać czarne, tutaj nie ma żadnego problemu. I dla klasy odporności 60 ustawmy sobie znowu szraf, wypełnienie pełne, tym razem jakiś tam kolor zielony. I dodatkowo, ponieważ tutaj zaraz przypiszemy sobie tą klasę EI60 również do drzwi, to proponuję w tej sekcji Projection dla Lines albo dla Patterns również ustawić odpowiedni kolor, który no, będzie kolorował nam te drzwi, ponieważ one są pokazywane w sposób taki trochę, można powiedzieć, widokowy. Zatwierdzam przyciskiem OK i od razu widać, że to, gdzie klasy zostały przypisane, zostało pokolorowane, właśnie biorąc pod uwagę te wartości i parametry, które zdefiniowaliśmy w filtrach. I od razu widzimy, że na przykład te ściany nie mają przypisanej wartości w parametrze klasy odporności ogniowej. Wchodzę we właściwości i wybieram już z listy jedną z nich, więc mogę wprowadzić zmiany. Zobaczmy, u góry słupy, ten słup też nie ma przypisanej wartości, rozwijam z listy, jest natychmiast zmieniony i tak dalej, i tak dalej. To wszystko właśnie Kolorują filtry i w ten sposób mogę sobie model definiować. Teraz zaznaczmy wszystkie drzwi, które tutaj się znajdują i przypiszmy im wartość klasy odporności ogniowej EI60. I zobaczmy, który filtr je obejmie. Widać, że są pokolorowane na zielono, więc ten sam filtr 60 został zastosowany w przypadku drzwi. No dobra, to jest jeden filtr, jeden rodzaj, można powiedzieć, filtrów. Drugi rodzaj, spróbujmy pokolorować drzwi, czyli zastosujmy pewne sprawdzanie modelu, weryfikację modelu pod kątem wartości parametrów albo pod kątem położenia odpowiednich obiektów. I tutaj w przypadku drzwi czasami przy kopiowaniu z kondygnacji na kondygnację przekopiują się nie takie offsety, jakbyśmy potrzebowali. Czyli zamiast zer, na przykład drzwi są wstawione z offsetami względem poziomów. Wykorzystajmy do tego parametr sill height, czyli parametr właśnie określający położenie dolnej krawędzi drzwi od danego poziomu referencyjnego. Tutaj będzie poziom 0, ale na każdej innej kondygnacji będą to inne poziomy. Jak to zrobić? Definiujemy nowy filtr graficzny. Tym razem offset drzwi nie 0. Na przykład taka nazwa po to, żeby wiedzieć dokładnie, za co ten offset, za co ten filtr odpowiada. Przypisujemy do kategorii drzwi, a następnie wybieramy parametr, który chcemy wykorzystać do sprawdzania, do przeglądu całego modelu. Wybieramy sill height i teraz equals albo does not equal, czyli nie jest równy. No i wybierzmy sobie 0. Już widać, że pojawiły się tutaj inne wartości niż 0, czyli niektóre drzwi mogą być rzeczywiście poodsuwane od poziomów. Wybierzmy sobie wszystkie drzwi, których offset nie wynosi 0. Przypisujemy ten filtr we właściwościach w oknie Visibility Graphics, nowy filtr, offset drzwi nie 0 i tym razem ten filtr przypiszemy mu kolor czerwony. Tak żeby było wyraźnie widać, że w tych elementach ja muszę zareagować. To jest bardzo ważne. Tutaj muszę zareagować. Jeszcze wypełnienie pełne. Mamy kolor czerwony. Zatwierdzamy wszystko. Apply. OK. I teraz zobaczmy, że tutaj te drzwi są na czerwono. Zaznaczam, wiem, że muszę sprawdzić, co się w środku dzieje, ponieważ kolor mi zasygnalizował. No i od razu widać, że parapet ma rzędną wartość 10. Wpisuję 0, przesuwam kursor w prawo, od razu drzwi zmieniły kolor. Zobaczmy, gdzie jeszcze mamy jakieś czerwone drzwi. Tu mamy czerwone drzwi, też 10 wynosi offset. Tutaj mamy kolejne, też offset, tym razem 5 cm, więc dokładnie widzę, gdzie muszę zareagować, gdzie muszę wprowadzić modyfikację. Zwróć jeszcze uwagę na jedną rzecz, że im węższe kryteria filtrowania, tym mają one bardziej nadrzędną wagę, można powiedzieć. Ten filtr o takim wąskim kryterium, czyli ograniczony tylko do jednej kategorii obiektów, ma wartość nadrzędną czy priorytet wyższy niż pozostałe filtry stosowane do kilku różnych kategorii. Im bardziej zawęzisz filtr, tym będzie on miał wyższy priorytet. Filtr numer 3, a mianowicie w jaki sposób sprytny pozbyć się tak zwanych widoków roboczych. W naszym przypadku będzie to przekrój po prostu, który tutaj widać. Mamy tych przekrojów roboczych natworzonych bardzo dużo. W trakcie modelowania przeważnie ich tworzy się dużo, ponieważ są one bardzo potrzebne, przydatne. No a później z dokumentacji fajnie byłoby się jakoś ich pozbyć. Jak możemy sobie z tym poradzić? Bardzo często jest stosowany do segregacji widoków w przeglądarce projektu taki parametr jak faza projektu, pozwalający na podział na koncepcję, projekt budowlany, projekt wykonawczy, ale również na widoki robocze, tak żeby widoki robocze, czyli nie te produkcyjne, które będziemy drukować, były w osobnym folderze. Łatwo jest je wtedy w przeglądarce zgrupować w jednym osobnym miejscu, no i ewentualnie później ukryć. I teraz bardzo ważne, musi to być parametr instance, ponieważ tylko wtedy po prawej stronie będziemy mieli do wyboru kategorię views, czyli kategorię widoki. Dodajemy ten parametr do wszystkich widoków i teraz zaznaczamy widoki robocze i we właściwościach szukamy tego parametru CKA Project Phase. Wpiszmy sobie tutaj wartość roboczy. I teraz dla wszystkich pozostałych przekrojów, których chcemy się pozbyć, czy które później mają być schowane, usunięte, nie będą drukowane, zaznaczamy sobie te przekroje i przypiszemy im dokładnie tą samą wartość we właściwościach, czyli wybieramy wartość roboczy. I wracamy do definicji filtra. Zakładka View, Filters, a na szczęście, następnie, <laughs> przepraszam, w lewym dolnym rogu nowy filtr, czyli karteczka z gwiazdką, przekroje robocze i na liście kategorii wybieramy sobie nie kategorię Views, ponieważ takiej kategorii tutaj nie będzie. Będzie kategoria Sections, czyli przekroje. I do wszystkich przekrojów będzie przyporządkowany, stosowany ten filtr. I teraz mamy Sections, parametr CKA Project Phase, to jest nasz parametr, equals i tutaj zobacz, niestety wartości nie są sczytywane, więc musisz bardzo uważać, żeby wprowadzić tą samą wartość, która była wcześniej definiowana, czyli wartość robocze, ponieważ jeżeli się pomylimy o jedną literkę, no to już dany widok nie będzie uwzględniony, albo w ogóle żaden widok nie będzie uwzględniony. I zatwierdzamy przyciskiem OK. Przypisujemy ten filtr do tego bieżącego widoku, czyli Add I mamy przekroje robocze i uwaga, jeden checkbox wystarczy wyczyścić, żeby wszystkie przekroje znikły. Mamy przekroje robocze i w kolumnie Visibility czyścimy pole wyboru, a następnie OK. No i zobaczmy, dlaczego widoki <laughs> nie zostały schowane. Jeszcze raz. Zakładka Filters, przekroje robocze. No i widoczność jest, także one powinny zostać schowane. Zobaczmy w takim razie. Ach, tutaj sobie już wiem, co zrobiłem. To, co mówiłem, że jedna literka może nam spowodować, że filtr nie będzie działał, więc wpisałem Y zamiast E. Po poprawie widać, że wszystkie te robocze przekroje zniknęły. I to są takie trzy przykłady na możliwości właśnie, które dają filtry graficzne. Czyli po pierwsze kolorowanie obiektów, przygotowanie dokumentacji. Po drugie weryfikacja modelu pod kątem cności, czyli wypełnienia czy wartości parametrów. I po trzecie czyszczenie dokumentacji, ukrywanie obiektów na różne sposoby. Mam nadzieję, że to również będzie takim kolejnym narzędziem w Twoim bagażu, można powiedzieć, w Twoim plecaku narzędzi rewitowych, które będziesz stosował, stosowała na co dzień. Dzięki za każdy jeden komentarz, za subskrypcję na moim kanale, no i przede wszystkim za łapkę w górę pod tym filmem. Dzięki i do zobaczenia następnym razem.